Jaka była Państwa inicjatywa, jaki był Państwa wkład w tą współpracę, w organizację festiwalu, czyli tutaj przede wszystkim chyba o rekonstrukcji neonu i kubików na fasadzie Emilii, ale także o jakby całokształcie tej współpracy.
Mhm. Mhm. Rzeczywiście kilka miesięcy temu zaproponowali nam Państwo współpracę przy zwiastunie festiwalu i myśmy na tą współpracę, propozycję bardzo chętnie przystali. To się zbiegło też z naszymi planami rewitalizacji Emilii, czego przykład mamy na pierwszym piętrze, właściwie na parterze. Pierwsze piętro będzie poddane rewitalizacji najprawdopodobniej za kilka miesięcy. Także dla nas tak naprawdę to jest kilka miesięcy przygotowań do efektu, jaki dzisiaj właściwie możemy podziwiać. To znaczy my kilka miesięcy temu przeprowadziliśmy remont parteru, a zintensyfikowaliśmy działania właśnie jak podpisaliśmy między sobą umowę. Umowa obejmowała również rekonstrukcję neonu, historycznego neonu Emilia oraz kubików, które pojawiły się w 70 roku na otwarcie Emilii, bo nie wiem, czy wszyscy wiedzą, ale za rok Emilia będzie świętować swoje 40.
40-lecie.
urodziny.
Mhm.
I tak naprawdę planując rekonstrukcję, czy też neonu i rewitalizację salonu, zastanawialiśmy się, co zrobić z siatką reklamową, która wisiała na fasadzie jeszcze niedawno, do niedawna.
No i to jakby to był pierwszy krok, tak naprawdę pierwsza taka inicjatywa.
Tak, to był pierwszy krok. Właściwie Państwo tak naprawdę zaproponowali nam, zasugerowali, żebyśmy coś z tą siatką zrobili. Właściwie było pytanie, czy możemy coś z tą siatką zrobić. Ponieważ myśmy się zastanawiali od dłuższego czasu, co zrobić na elewacji, żeby ona odzyskała swój dawny blask, czy znowu zrobić nową reklamę, czy zdjąć ten baner. Więc zdecydowaliśmy się na zdjęcie baneru i w sumie to był bardzo słuszny krok, bo odkryliśmy fasadę.
Odkryliśmy piękną architekturę.
W sumie baliśmy się, że zastaniemy w dosyć złym stanie fasadę Emilii, natomiast rzeczywiście wygląda ona pięknie i chyba wszyscy mamy takie samo zdanie na ten temat.
Mhm.
W kolejnym etapie pojawił się neon i kubiki. Warto nadmienić, że wykonawcą tego neonu Emilia i kubików jest firma Reklama, która wykonywała ten neon i kubiki 40 lat temu. Dotarliśmy również do profesora, tak, na podstawie tych samych planów, dokumentacji.
Na podstawie tych samych planów.
Tu oczywiście dzięki Państwu dotarliśmy do projektu, oryginalnego projektu tego neonu z 70 roku, który gdzieś był zakopany w archiwach firmy Reklama.
Mhm.
I dzięki temu udało się bardzo Idealnie właściwie, zgodnie z oryginałem odtworzyć ten neon.
Mhm.
Kubiki wyglądają trochę inaczej, ale to dlatego, że obecnie w naszym sklepie sprzedajemy tylko meble i dodatki. Dodatki zresztą to jest nowość, którą wprowadziliśmy, żeby lepiej wyglądały ekspozycje.
Mhm.
Chcieliśmy nowy asortyment wprowadzić do sklepu. Natomiast wcześniej, w latach 70. w Emilii sprzedawaliśmy również lampy, dywany, tkaniny, tak.
Tkaniny. Mhm.
Być może powrócimy do tego, tak, zasłony.
Zasłony. Mhm.
Może powrócimy kiedyś do tego, nie wiadomo. Jeszcze chciałam jedną rzecz powiedzieć, że dzięki temu dotarliśmy również do projektanta, do profesora Perepłysia. Myślę, że warto jego nazwisko tutaj wymienić, który nam bardzo pomógł w wiernym odtworzeniu tych elementów.
Mhm.
Że oprócz, no i oczywiście daliśmy Państwu, czyli daliśmy muzeum wolną rękę, jeżeli chodzi o zagospodarowanie przestrzeni w Emilii na wszystkich poziomach handlowych.
Mhm.
I myślę, że efekt jest bardzo fajny, mimo tego, że wszystkich nas to kosztowało trochę trudu i cierpliwości, bo handel cały czas tutaj się odbywa codziennie, również w dniu otwarcia wystawy w ten dzień sklep był otwarty.
Mhm.
Ja tutaj też chciałam bardzo podziękować wszystkim naszym pracownikom, którzy angażowali się w to przedsięwzięcie,
Tak. I angażują. Mhm.
pracownikom sklepu i również pracownikom naszej firmy, bo rzeczywiście pracy było dużo, ale efekt chyba jest zadowalający nas wszystkich.
Mhm.
Myślę, że Emilia odzyskała swój dawny blask, przede wszystkim fasada Emilii, a te działania, które rewitalizacyjne, które podejmujemy, no to jakby jest kontynuacja działań zmierzających ku temu, żeby Emilia rzeczywiście była takim miejscem, gdzie kojarzącym się z meblami i gdzie można przyjść, wybrać meble.
Mhm. Mhm. Czyli oprócz tej fasady i działań wewnątrz Emilii, również Państwo zgodzili się na taką dosyć silną ingerencję tutaj w łącznik łączący siedzibę tymczasową, siedzibę Muzeum Sztuki Nowoczesnej, a pawilon meblowy Emilia.
Mhm. Mhm.
I tutaj właśnie powstała praca Kasi Przezwańskiej, a także na tyłach właśnie Emilii wielka interwencja malarska Tobiego Pattersona, także jakby z wewnątrz i zewnątrz cała Emilia tak naprawdę została włączona w projekt Warszawa w budowie.
Mhm. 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 Tak, ja myślę, że Emilia stała się w tym okresie od 3 października do 22 listopada tak naprawdę galerią. Wszystkim tak się podoba praca Tobiego Pattersona, że myślę, że zostanie to, że nie będziemy odtwarzać jasnej ściany, tylko pozostanie ten to dzieło, dopóki będzie Emilia istniała.
Mhm. My mamy też nadzieję, że budynek Emilii przetrwa <laughs> wszelkie momenty kryzysowe i jakby nie będzie takich planów, aby może powstał w miejscu tego budynku jakaś inna architektura i że będziemy dbać jednak o tą modernistyczną architekturę, żeby ona nie zniknęła z mapy Warszawy i właśnie to jest jakby taka perełka. To jest przykład takiej architektury, która jest niestety momentami zagrożona, ale która jest jednak bardzo cenna, zwłaszcza właśnie dla tego miasta, dla klimatu Warszawy.
Ja sobie zdaję sprawę, że rzeczywiście ten budynek jest zakorzeniony w świadomości warszawiaków bardzo, bardzo silnie. Pojawia się w wielu filmach czy programach jako tło, choćby w filmach Nie lubię poniedziałków, Co mi zrobisz, jak mnie złapiesz, Miś. Ale nie mogę się wypowiadać co do przyszłości tego budynku, niestety. Mogę jedynie obiecać, że dopóki budynek będzie istniał, będziemy dbać o to, żeby cieszył oko.
A my mamy nadzieję, że jeszcze będziemy współpracować razem.
Mam nadzieję, bo współpraca rzeczywiście układa się bardzo dobrze.
<laughs> Może jakoś...
Jesteśmy zadowoleni. Bardzo nas cieszyły tłumy, które pojawiły się na otwarciu wystawy, które skandowały i właściwie owacjom nie było końca na cześć odpalenia neonu. Także to nas utwierdza w przekonaniu, że pomysł na współpracę między nami z racji sąsiedztwa również jest bardzo dobry i myślę, że przy kolejnych propozycjach będziemy otwarci. Myślę, że warto też zwrócić uwagę na fakt, że Emilia to nadal sklep meblowy z bardzo dobrymi meblami. Może wiele osób w dobie bardzo dużej konkurencji na rynku trochę zapomniało o Emilii, ale myślę, że warto odwiedzić ten sklep, jeżeli się szuka mebli, bo nasz asortyment jest przeznaczony dla każdego i każdy na pewno coś ciekawego znajdzie. Mamy najlepszych polskich producentów w ofercie. Staramy się wciąż utrzymywać jak najlepszą jakość, współpracować z jak najlepszymi producentami, pokazywać nowości. Dlatego wszystkich bardzo serdecznie zapraszam do Emilii, tych, którzy zapomnieli o tym sklepie, bądź tych, którzy przychodzą i zaglądają nieśmiale do środka. Zapraszam na udane zakupy. To wszystko.
To dziękujemy ślicznie.
Dziękuję.